Yo, siemano, z tej strony Wryzier. No dzisiaj będziemy nagrywać z gościem specjalnym Antoninem!
Siema.
No może żujemy gumę, dlatego takie chema, chema, wyszedłeś z grupy. Ty coś nigdy się nie łączysz.
No wiem!
Jeszcze raz. I nic nie klikaj, dobra? Zostawcie e, kilka łapek w górę i coś tam, coś tam. No i e, subskrypcja i dzwonek. I przechodzimy do grania, dobra.
I coś, i coś się... O, dobra, dałeś. Bo ja nie wiem, co robić, bo ja się nie łączyłem nigdy.
Dobra.
Nie, żartuję, żartuję, łączyłem z Jarkiem, ale nie pamiętam dawno. O nie, ja nie umiem.
Ekstra.
Nie umiem.
Spoko boty tu. Nie, nie ma botów.
A kim ty jesteś w ogóle?
Takim zielonym debilem. Nie zielonym, tylko białym.
Y, tak, y, już widzę, widzę, widzę cię. Nie, no ja spadłem.
Maka paka.
Jestem na... Nie, nie powiem ci nasz.
W początku.
No prawie już. Już trochę dalej.
Kurde, zepchnęli mnie debile.
Oglądaj mnie. Jak, jak wygrasz już.
Raczej ty masz mnie oglądać. Kurde. Widzę cię, cześć.
Nie! Spadłem, widziałeś? Gdzie ty jesteś niby? Ja, jest dobra, mo, mo, mam szansę, mam szansę.
Widzę cię. Na mecie.
Dobra, jestem.
Ja nie wiem, czy przyjdę.
Już przeszłam.
Nie przyjdę.
Przejdź to! Czy gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nie przyjdę!
Ty nie przeszłeś!
Nie! Oglądam cię.
Dobra. Tu jestem albo tu, nie wiem.
Mm.
Tu chyba.
Dobra.
Tu jestem. A nie, albo tu.
Mm. Tu. Ja idę tylko wyrzucić gumę.
Dobra.
Cicho. Co? Mm, ja to wiem, widzę to.
Nie.
Jesteś takim dobrym graczem? A jakoś...
No, w piłkę taką, to ja nie umiem.
A jesteś w niebieskich czy w pomarańczowych?
Niebieskich.
Dobra, to masz farta.
Widzisz mnie?
O, tak, widzę cię. Antonino Fryzjero.
O nie! Nie! Nie, czemu ja kop... Nie, będzie gol! Nie. Łoja, uratowaliście mnie, dzięki.
Masz farta.
Dobra, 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 dobra.
Trzeba nosek.
Ty, nie. Mm, mm.
Na razie nikt nie wygrywa.
Dobra, siema. Gol, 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 gol.
Gol tobą.
Ej, będzie gol chyba. Widzisz?
No. Dawaj!
Będzie gol. Będzie. Nie ma. To, to, a, kurde.
Ja.
I dawaj. Dobrze, dobrze, jest!
Gol? Nie, jeden, jeden.
Jeden jeden. Nie, no dlaczego jeden jeden? Myślałem, że jeden zero. Ty, ale strzeliłem normalnie tą piłą.
Dobra, strzelaj.
Nie, nie, dobra.
Byś mógł na prost.
Tak!
Tak. Dwa, jeden.
Nie.
Jesteś dobry.
Nie, ja nie jestem dobry w piłce zazwyczaj. W tą, w tą piłkę.
Jak mnie też. Jak mnie też. W piłkę!
W tą piłkę powiedziałem.
Piłkę.
Nożną. Ale nie, nie w prawdziwą, tylko w tą.
Czemu ty skaczesz do bramki?
No bo jest gol. No bo nie wiem, nie wiem.
Wygłakę go. Trzy, dwa, jeden, zero!
Nie. Jeden jest!
Wygraliście! I runda terminada.
Finał, ale ja nie...
Dobra.
Mhm, mhm, mhm.
E?
Przegram to, przegram to, przegram to, przegram to, no, przegram to, przegram.
Finał? Finał?
Nie!
Ciężki to? Da, ja umiem tu dobre triki.
Umiesz bardzo?
Tak. Ale to prze... ja to wygram.
Dobra, masz to. Ja oglądam cię.
Popko?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Nie!
A! Spadłeś.
G G.
G, G, Y. Dobra, dobra, prze... nie <laughs> przejdziesz tego.
Skąd wiesz?
Bo wiem, bo ja przewiduję przyszłość. Ej, skąd masz tą emotkę?
Nowa. No szybko! Szybko! Nie!
Nie!
A jakby się od tej lawy dało odbijać, prawda?
Dobra, teraz...
Nie!
Co ty zrobiłeś?
Nie, bo ten telefonie mi się średnio gra, bo on jest duży.
Jak duży? A no, na... Ej, no nawet.
Czekaj.
No jest taki jak...
Piu, piu.
Co ty zrobiłeś? <gasps> Czy to umiesz? Mm.
No umiem.
Świnia.
A myślisz, że jestem takim gówniarzem jak ty?
No.
Nie!
Ja! <laughs> Co zrobiłeś?
Nieważne, walić to.
<laughs> Majcia. Nie! Co żeś narobił?
Ma farta, ma farta, ma farta.
Dobra, teraz skacz! A.
Ja daj wyjść, ja daj wyjść, walić to.
A. E, no ale... Dobra, daj to.
Chamstwo, jakiś debil wygrał.
Mm.
Prawda?
Miał, miał.
Ale widzowie, w sumie widzieliście to, że ja to grałem?
Czy ty jeszcze nagrywasz?
No co myślę, że nie?
No. Dobra, co zrobiłeś?
Włączona z grupą gramy! Gramy. Dobra.
Herbatka.
Gorąca?
Mm.
Dobra.
No, no, nie no, ciepła.
Mhm.
Tylko ciepluszka. Tylko Kanon Clip!
Mhm.
Teraz ja to lubię, a ty nie. Trzymaj się mnie, dobra?
Bo ja nie umiem. A gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Spokojnie, bo to są boty, więc wiesz.
A, widzę cię, widzę cię.
To są boty. Ciup, ciup. Teraz do przodu. Hop.
Nie! Czy ty mnie zbiłeś?
Nie, to e, wiesz, ta kula cię zbiła.
No to dziwne, bo ja byłem na górze, co nie?
Gdzie jesteś?
Mm, na końcu. O, tu jest!
Nie no, o, cześć.
Siema.
Nie no, mam dziesięć procent. Dobra, udało nam się to zrobić.
Ja, ja, ja myślałam, że już spadłem.
Ha. Nie!
Co? Spadłeś?
Nie.
Ja już pierwszy przeszłem.
No.
Gdzie ty jesteś?
Tuli!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Wziąłem kogoś na rączki, przytuliłem kogoś.
A, widzę cię już. Ej, jesteś koło mnie idealnie.
Fajnie. Runda terminada jest. Ale ciekawe. Patrz, teraz to chyba polubiłeś, prawda? Bo to wygrałeś. Tylko mapa. Humble, humble.
Nie!
Nie lubisz?
E, e. A ty?
Tak, po prawej jestem.
Lubisz?
Tak, czekajcie widzowie, muszę... E, albo już nic, bo jak słyszeliście takiego jednego pana,
No to... No weź!
to ja.
Przecież ciebie przegram.
Nie, nie przegrasz. Nie przegrasz. Widzisz?
Skąd wiesz?
Tu, tu, tu.
Może to zrobię specjalnie?
Chcesz?
No patrz, co ja robię!
Ja tutaj skoczę. Ja tutaj skoczę. Hop.
No, co ja robię?
Kurde.
Nie! Spadłem! Nie spadłem! Prawie! Uratowany jestem.
Będę cię, będę na ciebie.
Dobra, wygram, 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 wygram. Na szczęście, na szczęście, na szczęście.
Szczęście?
Nie troluj mnie!
Przytuli.
Nie.
Tuli!
Ale to...
Chciałem cię przytulić!
Ja przeskoczyłem nad tobą.
Chciałem cię przytulić! Co za cham. Kurde. Ja pierdzielę. Ja za cham.
I znam. Znam to uczucie.
Oglądam jakiegoś chuja.
Ja jak... Ja...
Oglądam chuja, który przejdzie. Haju, haj!
Czekaj, ja oglądam jakieś... Nie wiem.
Kogo?
Chramsansy.
Ham, ham, sram, ham.
Chramsamsy. Chramsamsy. Tak się nazywał.
A nie sram na Hansa.
Chramsamsy.
Nie, ja nie umiem finału. Oczy. Aha.
Ty tego nie lubisz.
Aha, nie umiem.
Już dziewięć minut nagrywamy, a się wydaje, jakbyśmy minutkę nagrywali, prawda? Dobra.
Trzymam się ciebie.
Dobra. Ty tego może chyba... Kurde.
Nie!
<laughs> Essa.
Nie! Dobra, ty to wygrasz.
Aleluja.
Patrz, patrz, teraz wejdę.
Ale nie, ja ci dam wygrać.
Teraz wejdę.
Ja ci dam wygrać.
Dobra.
Ja ci dam wygrać.
Dzięks. Nie! Ej, dobra! Dobrze, że mnie uderzył. Jakby mnie nie uderzył.
Nie!
Nie!
Spadłem.
Dobra, nie.
Spadłem, spadłem.
Ja, ja też spadłem. Jestem... Nie, czemu tu jesteś? Ja też tu.
Co, ty nie chcesz, żebym tam był?
Nie. Dobra, chyba jestem pierwszy. Czy ty jesteś pierwszy?
Nie, ja jestem dopiero na tych planetach.
O nie! Jestem... Jestem drugi.
No to źle.
Nie! Nie!
Tak, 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 tak. O, dobra, jestem, tak!
Gdzie jesteś?
Dobra.
Jesteś.
Nie no, farta nie mam.
O nie.
Nie no, nie no, nie no, nie
Ktoś wygrał już. Ja widzę kogoś. Czekaj, dobrze, żeby, żebym dobrze wybrał tylko.
no. Które wybierasz?
Nie!
Które wybierasz?
Nie! Ktoś już wygrał.
A które było?
Czekaj, mogę wygrać.
Które to było?
Lewe. Wygram! Wygrałem!
Wygrałeś?
No wygrałem.
Tak! Już ósma koronka na tym koncie jest.
Yeah, baby.
Yeah, baby!
Siema.
Typowy e, Igor w naszej szkole. Bo on tak robi.
No, to prawda. Dobra, włączaj.
Ju.
A ja nie umiem tej, tej.
Space Race?
Mhm.
Ale przeszłeś. Pijemy wódkę, czyli herbatę.
No właśnie, zapomniałem.
Mama mi, mama mi posoli, e, po słodziła, a nie czuję tego. Ocie panie.
Mm.
Ocie panie. Lubisz?
Nie!
Nie mówię, że nie lubisz.
Bo ja niczego nie umiem.
Co?
No?
A jak, jaką mapę umiesz?
Żadną.
No to... A ile masz kol- No to jak masz osiemnaście koloronek? Pa, jesteś pierwszy. Ale zaraz cię prześcignę.
Normalnie, wiem. Skąd wiesz?
Bo jestem lepszy od ciebie.
O ty!
Mm.
<laughs>
Paweł. Nie! Nie!
Dobra, jestem pierwszy.
Masz farta.
Ej, zaczekam na ciebie, zaczekam na ciebie.
No, tak też może być.
Widzowie, musiałem po prostu przeciszyć, bo mój tata...
Ja się już przeszedłem, ale to nie.
Bo mój tata musiał.
O dobra, przeszłeś.
Tuli!
Nie! A dzięki, dzięki.
A ci pomogłem po prostu. Jestem dobrym człowiekiem.
<laughs> Dobry
Znam jakiegoś debila, który... Bota, a który przejdzie. I już koniec.
No.
Jak ja lubię herbatę miętową i jabłko.
Ja mam tylko miętową.
E, e. Mięta jabłka i to. Mięta jabłka.
No, a ja w domu mam tylko miętę, niestety.
Pierdziele, co?
No, a gdzie kupujecie?
Nie, jesteśmy osobno. Tylko jedno z nas może wygrać.
A, a skąd wiesz?
No bo jesteśmy osobno.
Nie! Dobra, nie bijmy siebie, nie bijmy siebie.
Dobra, ja idę na tamto na lewo.
Ja, ej, a gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Muszę cię spotkać.
I, u ciebie na prawej.
I będę, y, będzie, y, będę cię chronił.
Bo ja jestem tutaj, patrz, jestem tutaj.
Chronił będę cię. Dobra, czekaj.
Wygrywam i znaczy jest remis.
Tam jesteś! Czekaj, czekaj na mnie! No, ktoś mnie zbił! Dobra, uratowałem się trampoliną.
Idę moich zbić.
Widzisz mnie?
Gdzie?
Tu.
Tak, widzę cię.
Sima!
Szyma, chodź.
Nie, nie zbijam was.
Chodź tutaj.
Czy, nie! Bo... <laughs> Co zrobiłem?
Zbijam moich.
Dobra, ja, ja swoich.
Spierdalaj.
Ja swoich.
Patrz.
Nie! Ktoś mnie zbił, ale ham.
Patrz na to. Gówno, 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 gówno.
A ja co mam? Ja nie mam. Nie mam di...
No chodź.
Gdzie jesteś?
No tutaj ciągle stoję.
To chodź do mnie na start. U mnie, u mnie na start.
Dobra.
No. Czekaj, zbiję swoich. O kurde.
Ale ja muszę się przytulić, mogę?
Dobra.
Puu!
Chodź. Ale was zbijają.
Puu!
A masz.
Puu!
Ej, no.
Nie, ja, ja, ja nie wiedziałem, że to ty.
Ej. Ej, co?
Przepraszam.
Dziwne.
Tuli. Tuli! Czekaj.
Czekaj, spróbuję.
Puu!
O, dobrze, dobrze. O, zaraz ci dam mojego kolegę. Naprawdę.
Koledzy! Dziękuję, Antosiu!
Kurde, prawie zbiłem.
Dziękuję, Antosiu, że mnie nazwałeś kolegą. Odsuń się!
Czekaj, odsuń się.
Ale bili! Nie!
Wygrasz, ty wygrasz. Nie, gdzie się zrespiłeś?
Ale mnie oglądaj. Na, u mnie, u mnie się zrespiłem.
Ty wygrasz, ty wygrasz. Hmm.
I
O, sześć, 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 sześć.
sześć pięć.
Ale ha. A nie!
Ale Wygrałam, ale oglądaj mnie.
Właśnie.
Kur. Kur. A.
Przyzwyczaiłem się do tego.
Nic się nie stało. Możesz sobie teraz sam zagrać.
Nie, ja będę na ciebie czekał. Mówiłem sobie...
Dobra, mam dżunglę rol na finał.
O, ej, ej!
Dawaj to, dziesięć.
O, dziesięć tych klejnotów.
O, pa, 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 pa.
Fajne.
Wygram, będę miał dwudziestą dziewiątą koronkę i u ciebie, ja z tobą nagrywam i będę miał e, już, wiesz ile koronek?
Ile?
E, jak jeszcze raz, e, e, wiesz, gra, e, będziemy grać, to wtedy będę miał trzydziestą koronkę, bo teraz będę miał dwudziestą dziewiątą.
Wygramy? Dobra. Ale tyle, ty, tylko tyle masz tych?
Bo te boty są...
Epickich?
No bo to jest inne konto moje.
Mm.
Dobra, jestem pierwszy, ja to wygram.
Dobra, ja koguta nie biorę, ja tego biorę.
Kogutik.
Kurde, ja zagrałem jakoś!
Nie wiem jak.
Hmm.
Pi, patrz, zrobię im pranka.
No, jakoś zagrałem. Dlaczego na mnie?
Da, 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 da.
A tu ty jesteś na finał!
No.
Hmm. Dobra, wygrałeś.
Dwudziesta dziewiąta koronka!
Patrz na mnie, patrz.
Brawo! Brawo! Ryso, brawo! Dla wryziera, brawo!
Tu widzę, że nie ma już botów.
Pana to. Ale no bo e, jak grasz nieosobno.
Czekaj!
Jak grasz nieosobno, o, jesteś pierwszy? W sumie ja zawsze też jestem pierwszy na tej mapie.
No. Kurde, nie! A! Nie.
Można, można bokiem, może bokiem.
Bum, bum, bum. Prawie mnie zbiło.
Ja gram też solo. O nie, mia, mieliśmy zostawić to, dobra.
Kurde, nie!
Gratis! Kręcimy to, dobra? No i sposób, żebym ten fajnego trafił. Dobra. Co?
Dobra, przeszłem. A czy ja idę?
Tak! Pięć klejnotów!
Pięć, a po co ci?
Już mam dziewięć.
O, pięć klei.
Mam dwieście dziewięćdziesiąt. Dobra.
Jeszcze dziewięćdziesiąt. No, fajnie, fajnie, fajnie.
Przegrałeś czy wygrałeś?
Wygrałem.
Aha. To też będę grał. Co?
Słyszysz to?
Ku... Ratunku!
Policja!
Robię salto w tył! A pamiętasz dzisiaj na boisku?
Co?
Szkolnym?
Co?
Salto w tył!
Tak, pamiętam.
To było chore.
Półfinał. Oczywiście przegram, bo nie umiem tej mapy.
Serio?
No.
Mi się wydaje, że to wygrasz.
Ja żadnej nie umiem mapy, powiedz mi prawdę.
A jaką ja mam? Też paintbrush.
Co jest? Ty! Ale mnie wywaliło.
Ja, ja kiedyś się... Patrz, robię paintbrush i to wygram.
Obiecujesz?
Ja tutaj wygram.
Ale a ja nie wygram.
Muszę, patrz, patrz co ja robię. Nie!
Nie mogę.
Nie no, kończymy odcinek, widzowie. Naura!